Słuchajcie, nie było tak długo odcinków z jednego powodu. <clears throat> Z jednego bardzo, bardzo ważnego powodu. Jest to przez to, że mi Dying Light nie chce odpalić. Bo jakby <clears throat> nie miałem takiego błędu długo. Więc możecie mi jakoś pomóc, nie wiem. Zobaczcie sobie to. O. Czekajcie. On działa! On działa! Ludzie, on działa mi wreszcie! Widzicie to? Wreszcie mogą być odcinki. Jest! Jakby uwierzcie, ja się bardzo cieszę przez to, bo <clears throat> chcę być, no, najlepszym youtuberem. Nie wiem, jak to można powiedzieć, ale moglibyście tak samo mi pomóc trochę. Oczywiście jak chcecie, nie? Więc to już jest wasza decyzja. Czy mi chcecie pomóc, czy nie. No to nie wiem, jakoś dzisiaj, o któryś się pojawi odcinek, ten, ten i jakiś inny. Więc nara.